Radio Plus. Sedno Sprawy.
A tym gościem jest Maciej Mitera, rzecznik Krajowej Rady Sądownictwa. Dzień dobry, panie sędzio.
Dzień dobry, panie redaktorze, witam naszych widzów i słuchaczy.
Ustalmy jedno na początku. Panie sędzio, mamy chaos w polskim wymiarze sprawiedliwości. Dzisiaj po orzeczeniu TSUE, po wyroku Izby Pracy Sądu Najwyższego mamy jakąś dwuwładzę, problem z wymiarem sprawiedliwości potężny?
W mojej ocenie nie. Panie redaktorze, chciałbym uspokoić tutaj i słuchaczy, i widzów. Jest kwestia prawna dla prawników bardzo interesująca, natomiast ja osobiście niebezpieczeństwa nie widzę. Oczywiście, to, jeżeli byśmy teoretyzowali, to jak z każdym, bym powiedział, <laughs> zdarzeniem przyszłym i niepewnym, no jest pewna tutaj otoczka, która może stanowić jakąś, bym powiedział, niepewność. Ale ja mam nadzieję, że zdecyduje odpowiedzialność, zdrowy rozsądek i troska o państwo.
Ale panie sędzio, słyszeliśmy to samo orzeczenie na pewno Izby Pracy Sądu Najwyższego. No, tam skład trzyosobowy stwierdził, że Izba Dyscyplinarna nie jest sądem, podważył niezależność, obiektywność Krajowej Rady Sądownictwa. No, wyżej wiele już się nie da, panie sędzio, jednak.
Panie redaktorze, oczywiście to jest orzeczenie Sądu Najwyższego, ale chciałbym panu tutaj zwrócić uwagę i naszym słuchaczom, że to dotyczy tej jednostkowej sprawy. Jednostkowej, czyli w sprawie chyba, jeżeli się nie mylę, pana sędziego Kuby, tak, orzeczenie Sądu Najwyższego jest wiążące, ale tylko w tej konkretnej sprawie. Oczywiście uzasadnienie później, ustne motywy sądu, konkretnego sędziego sprawozdawcy, dokładnie mówią to, co pan przed chwilą przytoczył. Natomiast na całe, bym powiedział, tutaj nasze społeczeństwo, czy osoby, które mają sprawy, nie, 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 nie ma to żadnego znaczenia, bo to dotyczy, powtórzę jeszcze raz, bo to jest niezwykle istotne, tylko tej konkretnej sprawy, która i tak nie ma znaczenia, bo jak pan wie, pan sędzia Kuba wrócił do orzekania.
No tylko, że panie sędzio, jak to rozumieć, jeżeli pierwsza prezes Sądu Najwyższego, pani profesor Małgorzata Gersdorf, zapowiada, że wezwie, bo jeszcze tego nie zrobiła, sędziów Izby Dyscyplinarnej, żeby powstrzymali się od orzekania. To chyba inaczej rozumie to pani pierwsza prezes.
Panie redaktorze, no rolą pani prezes jest, bym powiedział, dbać o ten porządek prawny. Jak pan słusznie zauważył, apeluje. Natomiast czy te apele, no apele to nie jest rozwiązanie.
Nie, jeszcze tego nie zrobiła. Powiedziała, że drogą pisemną to zrobi, więc jak rozumiem, jakaś formuła zostanie dopiero wypracowana.
Tak, być może pani prezes chce w pewien sposób tutaj się zabezpieczyć, no, ale wszystko zależy od stron. Model europejski, który został zaprezentowany w orzeczeniu Luksemburga, TSUE, Dotyczy standardów i modelu. Panie redaktorze, ja teoretyzuję, żeby nikogo nie straszyć. To obowiązuje wszystkich praktycznie sędziów, bo Luksemburg pokazał, my jako Europa mamy taki model, takie standardy i chcielibyśmy, żeby państwo polskie jako kraj członkowski również takie standardy miały.
Rozumiem, że pan sędzia teraz odwołuje się do tak zwanej listy Zaradkiewicza, tak? Chodzi o listę sędziów opublikowaną chyba na początku na portalu W Polityce, listę sędziów, którzy zostali nominowani przez Radę Państwa w PRL oczywiście, to jest niemal 750 sędziów obecnie orzekają. Chce pan sędzia powiedzieć, że no być może jakieś ustawowe zmiany będą, jakiś kolejny etap dekomunizacji, który może sprawić, że ci sędziowie będą pozbawieni możliwości orzekania?
Panie redaktorze, broń Boże, ja jestem jako sąd oczywiście od stosowania prawa, a nie od stanowienia. Nie chcę wypowiadać się, co powinien zrobić rządzący, czy w ogóle ogólnie ustawodawca. Czy dekomunizacja? Chyba nie. Pan profesor Zaradkiewicz, ja tak odczytuję publikację, tą listę i pokazanie, jako prawnik, powiedział też teoretyk prawa, no już praktyk, bo jest sędzią Sądu Najwyższego, pokazuje. A co z nominacjami, które wówczas były domeną Rady Państwa? Czy Rada Państwa jako ten organ, oczywiście umówmy się, niezależny, spełniała te standardy europejskie? W mojej ocenie profesor Zaradkiewicz pyta prowokacyjnie. Ja z kolei idąc dalej, może bliżej niż pan profesor Zaradkiewicz, pytam o nominacje z tych lat 2000-2016. Panie redaktorze, Luksemburg mówi ogólnie o wzorcu, modelu, jakim powinien się tutaj nasz ustawodawca.
Ale zaraz, ale zdaniem pana sędziego, jeżeli chodzi o ten wzorzec luksemburski, to nie był przestrzegany zarówno w PRL, no co jest dosyć oczywiste, jak i w pierwszych dwudziestu kilku latach III Rzeczypospolitej?
A pan redaktor jest w stanie mi powiedzieć, jak wyglądały transmisje Krajowej Rady Sądownictwa, ich posiedzeń? Wie pan, według jakich kryteriów powoływano sędziów? Wie pan, jak były przeprowadzone rozmowy? Panie redaktorze, wie pan to? Bo teraz pan, oczywiście, że retoryczne i prowokacyjnie, być może pana pytam, bo przepraszam, z całym szacunkiem, być może ma pan taką wiedzę, ale teraz ma pan możliwość śledzenia obrad posiedzeń Krajowej Rady Sądownictwa.
Rozumiem, że to retoryczne pytania, tak?
System online. Są zapraszani sędziowie, są protokoły. Jest ta jawność, transparentność. Czy przedtem była? Nie wiem. Proszę ocenić i jeżeli mamy oceniać, czy spełniały ówczesne Krajowe Rady te standardy, o których mówi Luksemburg,
Ale to zdanie pana sędziego, rzecznika Krajowej Rady Sądownictwa jest jakie? Wtedy nie były spełnione te standardy w III Rzeczypospolitej do zmian wprowadzonych przez Prawo i Sprawiedliwość, które równo 2 lata temu miały miejsce?
Panie redaktorze, uważam, że tak spełnia ta Krajowa Rada Sądownictwa, jak i ówczesne. Natomiast już po orzeczeniu Luksemburga mamy być wskazane, jaki jest ten model i teraz faktycznie można badać, czy każdy sędzia spełnia ten model. I jeżeli chodzi o ten organ, którego mam tutaj <laughs> zaszczyt i przyjemność być rzecznikiem, czy było to w sposób transparentny, europejski, z całymi tutaj gwarancjami tej niezależności i niezawisłości poszczególnych sędziów.
Panie sędzio, czy ostatnie orzeczenie, o którym już mówiliśmy, Izby Pracy Sądu Najwyższego może mieć wpływ na wybór pierwszego prezesa Sądu Najwyższego w kwietniu? Ma się to wydarzyć? Czy pana zdaniem no, pozycja sędziów Izby Dyscyplinarnej nie będzie kwestionowana i czy będą mogli w tym wyborze uczestniczyć? Czy to jest pewne?
No, trudno nie mnie oceniać, panie redaktorze. Widzę jakiś związek. Przypomnijmy, że faktycznie obecna pani prezes kończy swoją kadencję.
Mhm.
Musi dojść do wyboru następcy. Nie wiem, czy właśnie nie jest to obliczone, żeby w ten sposób uniemożliwić sędziom obu izb, obu, bo można to zakwestionować, ale mówię, to nie jest do mnie pytanie, czas pokaże.
Ale to sugeruje pan sędzia co, że to jest właśnie taka gra prowadzona już w kontekście kwietniowego wyboru na pierwszego prezesa Sądu Najwyższego?
Panie redaktorze, nie chcę nic sugerować, tak jak powiedziałem, jestem jako sąd od stosowania, natomiast to jest rzecz, bym powiedział, która przyjdzie, czyli wybór następcy.
Mhm. No to już się chyba stało, panie sędzio.
No i kwestia, jeżeli będziemy tutaj kwestionować status tych osób, czyli sędziów Sądu Najwyższego poszczególnych izb, to faktycznie no, te głosy mogą się rozłożyć, ale mówię, no nie jestem, bym powiedział, tutaj w środku Sądu Najwyższego.
Panie sędzio, co takiego jest w tych listach poparcia sędziów do Krajowej Rady Sądownictwa, że są jedną z najpilniej strzeżonych dzisiaj chyba tajemnic państwowych?
Panie redaktorze, faktycznie już tak cały ten nimb tej tajemniczości, wyobrażenia, bym powiedział, społeczeństwa, ale też i no, polityków są takie, co tam się znajduje.
Mhm.
Zapewniam pana, że jeżeli <laughs> chodzi o mnie, jest 25 nazwisk sędziów, powtórzę, sędziów, którzy udzielili mi poparcia i powtórzę do znudzenia, jak mantrę. Bardzo bym chciał, żeby to zostało ujawnione i myślę, że w końcu, przepraszam, prędzej czy później będą te listy ujawnione, bo tam nie ma żadnej tajemnicy. Natomiast proszę zwrócić uwagę, mocą ustawy ten załącznik, te listy, no nie podlegają ujawnieniu. Kwestia, słyszałem, że teraz tak, jest wyrok NSA, jest chyba Ostatnio też słyszałem, że skierowany wniosek do Trybunału, aby rozstrzygnął tą kwestię.
No ale w wyroku NSA, tak?
Cokolwiek by się nie stało, naprawdę my jako, mówię tutaj oczywiście za, nie, albo inaczej, jako rzecznik Krajowej Rady...
Ale to rozumie pan, dlaczego to jest tak ukrywane, jeżeli mówi pan sędzia, że tam się nic nie kryje?
Nie, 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 panie redaktorze, nie i zawsze powtarzałem, panu powtarzam, pana kolegom, koleżankom redakcyjnym, nie wiem, bardzo bym chciał, żeby w końcu przeciąć ten nimb tajemniczości.
To jeszcze jedna sprawa, panie sędzio, 2 lata minęły od zmian ustawowych, na mocy których no, powstała nowa Krajowa Rada Sądownictwa. Tak z perspektywy obywatela, jakby pan miał raczej temu obywatelowi powiedzieć, co się zmieniło na dobre w polskich sądach, to miałby pan problem z tym, żeby wskazać jakieś konkrety?
Panie redaktorze, nie miałbym problemu.
Czy będzie długa lista? To proszę bardzo.
Wiemy, że zawsze to sądownictwo jest nacenzurowanym.
To tak konkretnie, panie sędzio, co się polepszyło?
Dlaczego? Redaktorze, to nie jest tak ogólnie, bo w jednym sądzie jest prezes Iksiński, w drugim jest prezes Igrykowski. Proszę zwrócić uwagę, to są sędziowie. To trudno powiedzieć, żeby członek Krajowej Rady Sądownictwa czy prezes...
No ale są procedury, są chociażby jakieś parametry, które pokazują nam tempo orzekania, prawda? No można chyba, panie sędzio, jakieś wymierne też pokazać plusy albo minusy.
Ale panie redaktorze, oczywiście tak. Zgadzam się z panem. Jedna jednostka pracuje lepiej, mniejsza jednostka, bo to jest naturalne, jeśli chodzi o sądownictwo, większe troszeczkę gorzej. Panie redaktorze, to nie może tak działać, że za dotknięciem tej różdżki pojawia się prezes, zmusza.
No, 2 lata.
Redaktorze, nie można. Jeżeli zaniedbania trwały, powiedzmy, jedną dekadę, dwie dekady, trzy dekady.
Ale to jakiś 1 plus 1 ogólna korzyść, którą na cały kraj można przełożyć, panie sędzio. 2 lata funkcjonowania nowej KRS, co się dla obywateli zmieniło na plus?
Panie redaktorze, chociażby asesorzy wdrożeni do tego systemu. Statystycznie mówię, że Krajowa Rada Sądownictwa pracuje, powiedzmy, efektywniej w stosunku do poprzedników, czyli więcej tych spraw jest rozstrzygane. Mówię tutaj o procentowym. Panie redaktorze, 30, 40 czy więcej lat, mówię o dekadach pewnych zaniedbań, nie może spowodować, że za 2 lata ja panu powiem, redaktorze, wszystko jest wspaniale.
To czekamy w takim razie, czekamy, panie sędzio, na to, aż zmieni się, tak żeby nie było żadnych wątpliwości, że jest lepiej, żeby Polacy lepiej sądownictwo oceniali. Bardzo dziękuję. Maciej Mitera, rzecznik Krajowej Rady Sądownictwa.
Dziękuję panu uprzejmie.
Dobrego dnia panu sędziemu i państwu życzę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.
Radio Plus. Sedno Sprawy.